Okej, cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto. To są najciekawsze informacje z ostatnich 24 godzin. Firma Bullish składa poufne dokumenty IPO w USA. Bullish to giełda kryptowalut wspierana przez miliardera Petera Thiela. Złożyła ona poufny wniosek o wprowadzenie pierwszej oferty publicznej w USA i to jest informacja z 11 czerwca. Przypomnijmy natomiast, kiedy swoje IPO miała giełda Coinbase. To był dokładnie ten moment na wykresie. Rynki starają się wyprzedzać pozytywne wydarzenia. Przypomnę Wam końcówkę roku 2022, kiedy Joe Biden podpisał ustawę pozwalającą na dodruk 1,7 biliona dolarów. Od tamtego czasu Bitcoin wyskoczył i w zasadzie już tylko rośnie. Dodajmy do tego najnowszą ustawę Donalda Trumpa, Big Beautiful Bill, która może spowodować całkowity wzrost obecnej podaży dolara o nawet 11%, co rocznie może wynosić około 1% wzrostu. I właśnie między innymi tę ustawę rynki wyceniają już w tym momencie. SPX prawie na swoim all-time high, ale jeszcze nieco mu brakuje. Podobnie Bitcoinowi, który jednak jest dużo bliżej swoich najwyższych szczytów cenowych. Japoński bank SBI inwestuje 50 milionów dolarów w Circle. Circle to jest emitent stablecoina USDC, a ta inwestycja nastąpiła po niedawnym debiucie giełdowym Circle na New York Stock Exchange. SBI Holdings nabyło 0,7% udziałów w Circle poprzez zakup akcji podczas debiutu. Firma górnicza kryptowalut IREN planuje konwertowane obligacje o wartości 450 milionów dolarów. Na podstawie najnowszych danych kapitalizacja IREN wynosi 2,5 miliarda dolarów, a spółka planuje emisję 450 milionów dolarów w postaci zamiennych obligacji z terminem wykupu 15 grudnia 2029 roku. Natomiast MicroStrategy zostaje pozwane za rzekome wprowadzenie akcjonariuszy w błąd. Pozew zarzuca, że MicroStrategy wprowadziło inwestorów w błąd co do rentowności swojej strategii inwestycyjnej skoncentrowanej na Bitcoinie. Mówi się o tym, że przewidywana rentowność strategii inwestycyjnej skupionej na Bitcoinie oraz operacji skarbowych firmy została zawyżona. Dodatkowo różnorodne ryzyka związane ze zmiennością Bitcoina oraz skala potencjalnych strat, jakie MicroStrategy mogłoby odnotować na wartości swoich aktywów cyfrowych, zostały zaniżone. A ten pozew ma na celu odzyskanie strat inwestycyjnych przez akcjonariuszy, którzy nabyli lub pozyskali papiery wartościowe MicroStrategy. Amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i Giełd SEC potencjalnie może zatwierdzić wkrótce fundusze ETF na Solanę. Zażądała od potencjalnych emitentów funduszy ponownego złożenia formularzy S1 w ciągu najbliższego tygodnia i planuje się do nich odnieść w ciągu 30 najbliższych dni. Proces ten może zakończyć się zatwierdzeniem w ciągu 3 do 5 tygodni, potencjalnie do połowy lata, czyli lipiec 2025. Dlatego do połowy lata token SOL może być teoretycznie hypowany, a przynajmniej jest na to z tej perspektywy duże prawdopodobieństwo.
Pytanie oczywiście, czy tak będzie, czy przez tych najbliższych kilka tygodni będziemy widzieć coraz wyższe średnio poziomy ceny tokena SOL, ponieważ inwestorzy mogą chcieć rozgrywać właśnie ten hype związany z potencjalną akceptacją tych ETF-ów. Oczywiście to nie są porady inwestycyjne, a to jest kanał Julian Crypto. Tron proponuje redukcję podaży TRX. Otóż 10 czerwca założyciel Trona, Justin Sun, ogłosił propozycję zmniejszenia nagrody za wydobycie Trona, mającą na celu obniżenie tempa emisji nowych tokenów TRX. Jeśli ta propozycja zostanie przyjęta, to nagroda za blok zostanie zmniejszona z 16 do 8 TRX, a nagroda za głosowanie ze 160 do 128, podnosząc roczną stopę deflacji z 0,85% do 1,29. I tego typu informacje to są właśnie te informacje, których wyszukujemy na rynku, ponieważ to one są w stanie hypować ceny danych projektów, tokenów. Tylko od wczoraj cena tokena TRX do dolara zyskała o ponad 3%, ale jest to oczywiście dobra informacja, która również może dawać fundament pod dalsze parcie ku górze. Oczywiście należy to analizować także w kontekście na przykład presji zakupowo-sprzedażowej na danym tokenie, a taka presja sprzedażowa jest widoczna w jednym konkretnym punkcie, bo jak wejdziemy na Max Order Booka na TRX, to zauważymy ścianę sprzedażową na poziomie 0,3. Na ten poziom moim zdaniem warto jest dodać alert, żeby wykorzystać potencjalnie taki ruch cenowy, który jeżeli tam dobijemy, ma dość dużą szansę na to, że to będzie właśnie ruch spadkowy. Także taki alert oczywiście dodaję. Nasdaq składa wniosek o notowanie spot ETF na SUI. Jak wchodzimy na Max Order Booka tokena SUI, to tutaj również widzimy ściany sprzedażowe. Nieco, nieco wyżej, bo na poziomach 4 dolarów. Oczywiście dodam tutaj alert, bo jeżeli dojdziemy do tego poziomu, to może być to bardzo dobry moment na złapanie lokalnych spadków właśnie na token SUI. Drugi poziom, od którego możemy się odbić, to jest poziom 3,69, w zasadzie 3,7. Także dodam tutaj powiadomienie, bo każdorazowo takie ruchy cenowe mogą być dla mnie dodatkowym zyskiem. Warto jest jednak zwrócić uwagę na to, że sam token SUI na chwilę obecną i jego presja zakupowo-sprzedażowa, no właśnie, one są na wzrostach, presja zakupowo-sprzedażowa, jak również cena. Ale lokalnie na przykład ta presja zakupowo-sprzedażowa jest na tych niższych poziomach, od którego cena się teoretycznie odbijała. No właśnie, teoretycznie, Czekalibyśmy zatem teraz na albo nieco niższe poziomy metryki BSP, czyli te poziomy, od których odbijaliśmy się w ciągu ostatnich dni. Tutaj też dodam powiadomienie na potencjalne zakupy. Dodam także powiadomienie na tę ścianę zakupową, która jest na poziomie 3.19, bo od tego poziomu jest duże prawdopodobieństwo, że SUI może mieć podbitkę cenową. I jeżeli token SUI kupię na tych niższych poziomach, to następnie od razu oczywiście ustawię powiadomienie na wysokie poziomy presji sprzedażowej, czyli na punkty ostatniego szczytu. Ale to dopiero po tym, jak będę to rozgrywać. Niedawno pojawiła się także informacja na temat współpracy projektu WorldCoin, czyli WLD, z Google. Otóż Google Cloud ma pomagać w obliczeniach związanych ze sztuczną inteligencją dla projektu WorldCoin. Po tej informacji cena tego projektu oczywiście wzrosła, a tak dla przypomnienia, WorldCoin to jest projekt, w którym celem jest zbudowanie biometrycznych dowodów osobistych po to, żeby w świecie, w którym sztuczna inteligencja, boty są bardzo trudne do rozróżnienia w internecie od prawdziwych ludzi, to żeby w takim świecie właśnie za pomocą tych biometrycznych dowodów osobistych to rozróżnienie było możliwe. Dlatego właśnie ci ludzie tutaj na tym filmiku trzymają taką kulę. Tą kulą są skanowane siatkówki, a następnie te dowody osobiste, można powiedzieć, na blockchainie WorldCoin są zapisywane. I w kontekście tego tokena WLD, ja tutaj widzę przewagę zleceń zakupowych już w tym momencie, a przewaga zleceń sprzedażowych jest nieco powyżej obecnego poziomu cenowego. Jeżeli teraz miałbym go rozgrywać, to prawdopodobnie rozgrywałbym wzrosty, ale mówię to w kontekście najbliższych, dosłownie najbliższych minut, w szczególności ze względu na tę dużą ścianę zakupową, którą teraz widzimy. I taki wzrost, który planowałbym rozegrać, prawdopodobnie byłby rzędu dosłownie 0,5% z możliwością na większy ruch, natomiast wejście właśnie w taką pozycję wzrostową byłoby spowodowane tym, co widzimy tutaj na Max Order Booku, czyli tą ścianą zakupową. Obserwujcie ten token przez najbliższe kilka godzin, zobaczcie, jak jego cena będzie się dalej poruszać. Guggenheim wykorzystuje XRPL do tokenizacji papierów komercyjnych. XRPL to jest tak zwany XRP Ledger, czyli blockchain XRP, a Guggenheim wcześniej stokenizował swoją emisję Commercial Paper o wartości 20 milionów dolarów na blockchainie Ethereum we wrześniu 2024 roku. Dużo ludzi mówi o XRP jako o projekcie, który ma szansę na ogromne wzrosty. Na chwilę obecną XRP ponad 2 dolary, 2,29. Jakiś czas temu mówiłem Wam o wejściu XRP na Chicago Mercantile Exchange. Komentowałem także, że ten okres może być średnio najwyższym okresem cenowym dla XRP, właśnie ze względu na to, że pod to wydarzenie rynek może chcieć grać na wzrosty, a po tym wydarzeniu już te emocje mogą przez jakiś czas opadać. Jak widzimy na wykresie, praktycznie tak się stało. Natomiast to, pod co teraz może grać rynek, to są deadline'y dotyczące ETF-ów na XRP.
I tutaj również okres końcówki czerwca może być średnio jednym z najwyższych momentów do odsprzedaży właśnie lub shortowania tokena XRP. Oczywiście to są tylko moje predykcje, a momenty wejścia ja będę osobiście wyznaczać na podstawie metryk BSP. Na te metryki teraz też dodatkowo ustawię alert, żeby wykorzystać najbliższy potencjalny ruch wzrostowy. Ustawa Clarity przechodzi przez Komisję Izby Reprezentantów. To jest dwupartyjny projekt mający na celu ustanowienie kompleksowych ram regulacyjnych dla aktywów cyfrowych. Została wprowadzona przez przewodniczącego Komisji do Spraw Rolnictwa, a ma ona na celu uszczegółowienie federalnego nadzoru nad aktywami cyfrowymi oraz rozszerzenie uprawnień Commodity Futures Trading Commission, czyli CFTC, i przewiduje ona określenie, czy niektóre instrumenty inwestycyjne podlegają pod SEC czy pod CFTC. Przypomnijmy także, że niedawno SEC wydała oświadczenie personelu interpretujące działalność stakingu Proof of Stake jako niepodlegające pod regulację papierów wartościowych. I oczywiście ta informacja wpłynęła wtedy bardzo pozytywnie na tokeny Proof of Stake, przede wszystkim na Ethereum. Natomiast analitycy z Bernstein potwierdzili swoje silne i ich zdaniem konserwatywne założenie ceny bitcoina na poziomie, uwaga, 200 tysięcy dolarów na koniec 2025 roku. Bernstein przewidują rosnącą integrację między wydobyciem bitcoina a sztuczną inteligencją, gdzie do 2027 około 20% mocy wydobywczej może zostać przekierowane na zadania związane ze sztuczną inteligencją, co może napędzać zarówno postęp technologiczny, zwiększyć popyt zarówno na AI, jak również na bitcoina. Napiszcie, czy waszym zdaniem ta cena ma prawo jeszcze zejść do na przykład 70-80 tysięcy dolarów, czy 100 tysięcy to będzie już ten poziom, poniżej którego ta cena nie spadnie. No bo przypomnę wam dla porównania, na przykład rok 2020, kiedy przebiliśmy 20 tysięcy dolarów i praktycznie nie wróciliśmy do tamtego poziomu już nigdy. No może chwilowo pod koniec 2022 roku poniżej 20 tysięcy dolarów Bitcoin się znajdował, ale był to bardzo krótki okres. A na przykład w roku 2017, kiedy zostało przebite 1000 dolarów, no to jak wszyscy wiemy, do tamtego poziomu już nigdy cena Bitcoina nie dotarła. Jak waszym zdaniem będzie tym razem? Czy 100 tysięcy dolarów zostanie jeszcze przebite? Czy dojdziemy do 90-80 tysięcy? Czy może już lecimy tylko na 200? Ważną informacją w ostatnich dniach były również rozmowy handlowe USA-Chiny. I te rozmowy zakończyły się w Londynie w dniu wczorajszym. Negocjacje odbyły się w Lancaster House w ozdobnym 200-letnim dworku w pobliżu pałacu Buckingham w Londynie. Chińską delegacją kierował wicepremier Chin i spotkał się z sekretarzem handlu USA Howardem Lutnickiem oraz sekretarzem skarbu Scottem Bessentem. Stany Zjednoczone oraz Chiny wymieniały się napięciami dotyczącymi zaawansowanych półprzewodników, wiz dla chińskich studentów oraz minerałów z tzw. rzadkich ziem, kluczowych dla producentów samochodów i innych gałęzi przemysłu. Chiny zasugerowały możliwość złagodzenia ograniczeń eksportowych na pierwiastki ziem rzadkich, co mogłoby złagodzić obawy producentów samochodów na całym świecie. Pekin oczekuje, że USA zniesie ograniczenia dotyczące dostępu Chińczyków do technologii używanych w zaawansowanych półprzewodnikach. To są m.in. chipy Nvidia, o których tak głośno było w ostatnim czasie, gdzie Polska została potraktowana przez chwilę przez Stany Zjednoczone jako kraj drugiej kategorii, jednak udało się nam wejść do krajów pierwszej kategorii właśnie w kontekście tych zaawansowanych technologii. Kolejna informacja to 60% firm z listy Fortune 500 podobno już bada technologię blockchain. Prawie 20% dyrektorów z listy Fortune 500 obecnie traktuje programy blockchain jako kluczowy element swojej przyszłej strategii, co stanowi wzrost o 47% względem 2024 roku. Zdaniem kadry zarządzającej narzędzia on-chain mogą generować dodatkową sprzedaż. 38% respondentów zgłosiło pojawienie się nowych źródeł przychodów. Ponadto 37% badanych posiada aktywne plany rozwoju kolejnych wdrożeń blockchain. Prezentacja Harvardu porównuje Visa, XRP oraz Stellar. W prezentacji wskazano, że patent Visa dotyczący rozliczeń walut cyfrowych wykorzystuje XRP i Stellar, co sugeruje ich integrację z systemami opartymi na blockchain w celu poprawy szybkości, przejrzystości oraz bezpieczeństwa transakcji cyfrowych walut fiat. Więc wchodząc na token Stellar, to co zauważymy, to po pierwsze ten wzrost, który widzieliśmy przez ostatnich kilka dni oraz to, że ściany sprzedażowe pojawiają się na poziomie około 0,29. Tutaj moim zdaniem dobrze jest dodać powiadomienie, by wykorzystać potencjalny taki ruch spadkowy, wystartuje takie powiadomienie i ewentualnie poczekać na nieco niższe poziomy ceny, żeby rozegrać ruch wzrostowy. Ten alert dodam na poziom 0,27, bo w zależności od tego, jak będzie poruszać się oczywiście Bitcoin, tutaj będzie duży potencjał na to, żeby rozegrać dalszy ruch wzrostowy, a następnie ruch spadkowy. Ale warto też zwrócić uwagę na to, że sama metryka BSP10 już jest na bardzo, bardzo wysokich poziomach. A na tak wysokich poziomach, kiedy w przeszłości się znajdowaliśmy, to przeważnie raczej nie opłacało się longować tego tokena. Przeważnie były to momenty bliskie szczytu, więc jest to bardzo duże ryzyko. Zdecydowanie bezpieczniej i pewniej będzie poczekać na niskie poziomy metryki BSP. Tutaj dodaję powiadomienie, żeby to wykorzystać. Societe Generale wprowadza stablecoina denominowanego w dolarze. Jest on oparty na blockchainach Ethereum oraz Solana. Dodajmy, że Societe Generale to duży francuski bank, który wcześniej uruchomił stablecoina zabezpieczonego euro już w 2023 roku. Mimo że nie zdobył on szerokiej adopcji, ponieważ zaledwie 47 milionów dolarów tego stablecoina jest w obiegu.
Kilka dni temu mówiłem również o aferze Trump versus Musk i tutaj Elon Musk zaczął usuwać niektóre ze swoich postów dotyczące Donalda Trumpa, jak również recesji w Stanach Zjednoczonych, o której Musk pisał. Niestety ta znajomość Trumpa i Elona Muska prawdopodobnie dobiegła końca. Oczywiście będziemy obserwować, jaki to będzie mieć dalszy wpływ na rynek i na akcje, na przykład Tesli, jak również na konkretne kryptowaluty. I na sam koniec informacja o tym, że Canary Funds składa wniosek o ETF-y na Injective. Wchodzimy zatem na wykres INJ i szukamy dobrych momentów na rozegranie potencjalnych wzrostów. Taki dobry moment ja widzę przede wszystkim na poziomie 11 dolarów. Tutaj dodam powiadomienie, ponieważ tutaj właśnie jest ściana zakupowa. Dodam również powiadomienia na niskie poziomy metryki BSP i poczekam, aż którekolwiek z tych powiadomień będzie się wywoływać, jak również te, o których mówiłem na dzisiejszym materiale. A druga część tego materiału, informacje dotyczące spekulacji pod altcoiny i dodatkowe materiały, będę dodawać na kanale trzecim telegramowym MaxData.app. Napiszcie w komentarzach, jak rozgrywacie rynek oraz co uważacie na temat Bitcoina na nadchodzące dni, tygodnie i miesiące. Ja Wam życzę udanego dnia, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami.